Pogoda za oknem nie rozpieszcza i nie zachęca do aktywności fizycznej na świeżym powietrzu. Pandemia z kolei wielu z nas przymusza do pracy zdalnej, a lodówka w domu kusi swoim wnętrzem. Tymczasem statystyki alarmują, że niemal co trzecia osoba w naszym kraju w trakcie pandemii przytyła. Jak radzić sobie z nadprogramowymi kilogramami? Dietę wspomóż odpowiednią suplementacją. Slimbel 3 fazy to innowacyjny suplement diety oparty na wielu naturalnych ekstraktach roślinnych, wzbogacony o witaminy i minerały. Unikalna trzyfazowa formuła i bogaty skład pozwalają kompleksowo oddziaływać na organizm w dzień i w nocy. Wraz z dietą skutecznie wspiera proces odchudzania. Już dziś wypróbuj Slimbel 3 fazy. Zapytaj o niego w najbliższym centrum dietetycznym Naturhouse lub kup w sklepie internetowym na naturhouse.pl.